Witajcie kochani. E, dzisiaj mamy takie właściwie chyba krótkie przekazy. E, właściwie tak to będzie e, wyglądało. Jaki jest przekaz dla mnie na tą chwilę? E, I będziemy korzystać sobie z um, Keepers of the Light. Będziemy korzystać sobie z gwiezdnych ziaren. Tak? I właśnie te gwiezdne ziarna macie do wyboru. I oczywiście dopatrzymy sobie jeszcze runami. Także opcja jeden, dwa, trzy. Jaki jest przekaz dla mnie na tą chwilę? Raz, dwa, trzy. Mam nadzieję, że już dokonaliście wyboru. Przekazu. Ciekawe. Mam nadzieję, że już wybór został dokonany. Odkładamy sobie trójeczkę, odkładamy sobie dwójeczkę i zobaczymy. Najpierw zobaczymy sobie Merkury. Wow, komunikacja. Um, otwarta komunikacja, a w gwiezdnych ziarnach macie wolny duch. Um, żeby być wolnym duchem, trzeba um, jakby płynąć bez stawiania sobie przeszkód, e, latać bez osądzania e, i kochać bezwarunkowo. Piękne, piękny przekaz dla Was. Czyli Wy macie tutaj uwolnić swojego ducha. I zobaczymy tutaj, macie Merkurego. Zobaczcie, jaki przystojniak w sumie. Fajny, nie? Planeta Merkury, Bliźnięta i Panna, tak? A, zobaczymy sobie, co nam tutaj chcesz powiedzieć. Open communication, czyli otwarta komunikacja. Zrzuć ciężar z twojej piersi, a mów z miłością i spraw, byś był usłyszanym. Wow, dobra. Merkury, gdzie jesteś? Merkury jest rzymskim bogiem wiadomości i komunikacji. W greckiej mitologii znany też jest jako Hermes. Um, często e, przedstawiany jest jako e, postać z um, piórami przy stopach, które jakby pokazują to, że jest, um, ma on zdolność do szybkiego przemieszczania się. Um, On też tutaj jakby, e, ma moc uzdrawiania, e, i trzyma tutaj kaduceusza, czyli tą laskę, tak? Tak samo jak Archanioł, e, Rafał. Mm, ale on też tutaj przede wszystkim mówi o uzdrowieniu poprzez słowa, poprzez komunikację. E, i jest oczywiście powiązany z planetą Merkurem. Em, jeśli tutaj em, zwróćcie uwagę, em, jest taka informacja dla Was, no to jest w ogóle informacja dla wszystkich, tak? Ale gdzieś tutaj, czy nie jest jakiś problem u Was z komunikacją też? Bo jest tutaj też powiedziane, że kiedy Merkury przebywa w, w retrogradacji, tak? Czyli w trybie cofającym się, to tutaj komunikacja na świecie jest po prostu zakłócana, tak? Mm, I, em, i może tak być, że w waszym życiu w tym momencie jest jakaś trudność w tej komunikacji, czyli trzeba tutaj po prostu zacząć pracować nad tym. A jest tutaj powiedziane, żebyście poprosili Merkurego, żeby wam pomógł wysławiać się z miłością, szczerością, w otwartym, e, jakby słowie, tak? Mm. Ale jest to też, e, postać, która pomoże wam, jeśli zajmujecie się dywinacją i jakby też każdą inną formą, e, wyrażania samego siebie, tak jak na przykład poezja, czy, em, dziennikarstwo, czy jakby spisywanie waszych uczuć. Mm. Wiadomość dla was dodatkowa jest taka. E, otworzyć się na komunikację teraz jest najważniejszym z rzeczy, które powinniście zrobić. E, bardzo ważne wiadomości, mm, i znaki, e, będą teraz do was przychodzić. Możecie usłyszeć, em, możecie usłyszeć na przykład, że ktoś z waszej rodziny albo jakiś stary przyjaciel w końcu zrozumiał, tak? Em, coś. Może też być tak, że, em, może, e, mieliście z kimś jakiś trudny czas, czyli na przykład, nie wiem, był jakiś problem, e, w relacjach. Może też okazać się, że tutaj właśnie to się samo porozwiązuje, ale, e, nie stanie się to bez waszego wyrażenia tej komunikacji, tej potrzeby. Czyli wy tutaj, to jest po prostu praca z runą Ansuz dla mnie. Otwarcie czakry gardła i komunikacja. Zacznij mówić, em, zrzuć ciężar swojej, e, piersi, tak? Em, ale zrób to w jakby, em, W delikatny sposób. Tak, żebyś też um, nie narobił sobie jeszcze więcej problemów, a gdzieś wyczyścił poprzez miłość tą trudną drogę, która jest do przejścia. Pamiętaj o tym, że komunikacja zawsze działa w dwie strony, więc też nastaw się na odbiór, na słuchanie. I jakby mm, Merkury pomoże ci zachować tą komunikację w dwie strony, czyli nie tylko sprawi, że wy będziecie usłyszeni, ale też otworzy was na komunikację, bo może być też tak, że to wy czegoś nie chcecie usłyszeć, że to wy czegoś nie słyszycie, że na przykład w jakichś takich trudnych sytuacjach, w jakichś trudnych zatargach może być też tak, że wy na przykład um, jakby odsunęliście się od kogoś, tak? Że wy tutaj um, gdzieś um, ten wasz spór po prostu z tą osobą trwa już e, bardzo długo i e, może właśnie czas wybaczyć, może czas zrozumieć, że, że jednak nie tędy droga, tak? Że jednak nie tędy droga. Ale zobaczymy, co tu jeszcze runy wam chcą do tego dopowiedzieć. Jaki jest przekaz dla was? Zobaczymy sobie jedną runę. A właśnie, wznosicie się. A komunikacja z samym sobą, komunikacja ze źródłem, komunikacja z, um, z wyższym ja, tak? E, macie tutaj runę Mannaz, czas wzniesienia się, czas pójścia wyżej, czas um, zawalczenia o siebie, ale przy Mannaz to jest um, wszystko mogę, nic nie muszę. Mam już wszystkie narzędzia, wiem, kim jestem, wiem, co potrafię, wiem, jak mogę użyć moich narzędzi, e, wiem, jak je wykorzystać, więc um, ja mam wrażenie też, że jest wam tutaj powiedziane, żebyście po prostu przemyśleli e, dobrze to, co chcecie powiedzieć, bo Mannaz też jest taką runą, e, żebyście zastanowili się, czy, e, czy wasze słowa płyną właśnie prosto z serca, czy nie są gdzieś podyktowane czystym umysłem, rozumem, e, ale że na przykład są, e, wynikają tylko na przykład e, z potrzeb e, waszego rozumu. Poczekajcie, muszę ją wziąć. Chodź tu, frejeczko. Um, ale też na przykład z potrzeby waszego serca. Niech będzie to jakby w połączeniu, tak? Zjednoczenie siebie, zjednoczenie podświadomości, świadomości, nadświadomości, żeby stanowiła jedno. Um, I niech ten przekaz, który macie dla świata, tą komunikację, która tutaj jest, niech ona się łączy tutaj i niech wypływa z środka was samych. Właśnie połączonego samemu ze sobą. Także dziękuję wam jedyneczki. Zobaczymy sobie dwójeczki. Dwójeczki. Melchizedek. Um, pogłębianie wiedzy, poszerzanie wiedzy. Um, uczyłeś się z doświadczeń, a teraz jesteś proszony, żebyś skupił się na swoim wnętrzu. Matko Frejka. Żebyś skupił się na swoim wnętrzu, żeby um, jakby dokonać jeszcze większego przełomu. Freedom, wolność. E, słuchaj swojego serca i natury swojej duszy. Z miłością i wolnością wzrastaj. No wow, powiem wam, że mam ciarki. Ale zobaczymy sobie, co nam ten Melchizedek chciałby tu powiedzieć. Tylko gdzie ja to mam książeczkę? Już patrzę. Podsiadłam ją na swoim krześle, wiecie? I ona się tutaj po prostu bulwersuje. Odsunęłam się, zrobiłam jej miejsce, ale nie. Tak nie. Więc koteczek jest po prostu obrażony, że pancia siedzi na swoim krześle. Właściwie już nie swoim, no bo przejęły go z Lunką, więc trudno. Wybaczcie. Powiem wam, że po prostu jestem przeszczęśliwa z tymi kotami. To jest naprawdę... Każdemu polecam. Każdemu z serca polecam. Jest niesamowite. Cudowne energie, wspaniałe. Dużo radości, zabawy. Na pewno lepsze niż telewizja. E, obserwowanie kotów po prostu. Jak się bawią. Um, dobra. Um, Melchizedek jest wysokim kapłanem, który jest wspominany w Biblii, w księdze um, Genesis, um, czyli w Księdze Rodzaju, tak? Ale także w różnych innych e, źródłach, e, w różnych innych tutaj e, jakby mm, no w, źródnych, w, w różnych innych źródłach także. Um, on jest tutaj, żeby asystować Ziemi przy wzniesieniu się.
I on tutaj jakby pomaga wszystkim, żeby wejść znowu w stan miłości i harmonii. On pokazuje się w, z silnym światłem wokół niego, z długą brodą. Także w ten sposób może Wam się też pokazać. Ale także właśnie to światło i ta jego długa broda jakby są jakby spójne, tak? Gdzieś tutaj jest to taki jego znak rozpoznawczy. On pracuje z wyższą energią, z energią na wyższym poziomie i możemy się z nim skontaktować poprzez świętą geometrię i przy skupieniu się na Star-Shaped Symbols, czyli na symbolach gwiazd, na symbolach, które są jak wyglądają jak gwiazdy. A wiadomość dla Was jest taka, nauczyłeś się tak wiele do tego momentu i uczysz się jeszcze więcej każdego dnia. Teraz rozpoznajesz wszystkie te wspaniałe lekcje, których doświadczyłeś i te wyzwania, które przyprowadziły cię do tego miejsca, w którym jesteś, do tego przejścia, do wewnętrznej transformacji. I jesteś teraz w momencie, w którym będziesz wchodził na wyższy poziom. Może to być wyższy poziom strachu, może to być wyższy poziom świadomości, um, ale na pewno jest to wewnętrzny, wyższy poziom um, twojego serca i twojej duszy. Um, Zwróć uwagę na wzory, symbole, które ci się i znaki, które będą ci wysyłane z wszechświata. Teraz jakby nastaje czas, jest taki sens, um, że jesteś w stanie skupić się na nowej drodze. Jesteś w stanie skupić się um, i dostrzec to, czego wcześniej jakbyś nie, nie zauważał. Um, jesteś skupiony na nowej drodze i nowa droga jest ci tutaj oferowana. Oferowane jest ci wspaniałe światło, a i to ty też możesz stać się światłem dla tego świata.
Pamiętaj o tym, że Melchizedek i jego zakon jest z tobą, towarzyszy ci um, i jakby um, tutaj wspiera twoją duchową mądrość. Medytuj po to, żeby połączyć się z jego światłem. No coś mi się wydaje, kochani, że nadchodzi dla was czas wzniesienia się. Czas zrobić kolejny krok na e, waszej drodze. E, być może macie za sobą doświadczenia, które nie są łatwe. Może macie za sobą doświadczenia, które w jakiś sposób was tutaj ograniczały i przyniosły wam na przykład trudne sytuacje w życiu, tak? Ale wyciągnęliście wnioski, wiele się z nich nauczyliście. Natomiast teraz to było to, co osiągnęliście z życia. To, co osiągnęliście z tych doświadczeń, które były w życiu. A teraz trzeba skupić się na wnętrzu. Trzeba zacząć rozwijać wasze wnętrze. Trzeba jakby gdzieś tutaj um, podjąć to wyzwanie, tak? Skupić się na sobie i um, rozwój duchowy was po prostu, kochani, nie minie. Nie minie. A, a powiem wam szczerze, że ja sama sobie wybrałam tą dwójkę, chociaż nie wiedziałam, co tam jest. Natomiast moim zdaniem, żeby to się mogło dokonać, trzeba uwolnić swojego ducha i swoje serce. Czyli gdzieś pozwolić sobie być sobą. Przede wszystkim pozwolić sobie być sobą, docenić siebie i wtedy możemy zrobić krok do przodu. Bo bez znajomości siebie samych nie ma takiej opcji. Zobaczmy, jaka runa dla nas. Berkano, nowy początek. <sighs> A jeżeli chcielibyśmy popatrzeć tutaj na tą energię Melchizedeka jako kapłana, tak? Jako wyższego, jednego z wyższych kapłanów, to mamy tutaj kapłankę w postaci Berkano, Matkę Ziemię. Moim zdaniem trzeba tutaj um, gdzieś skomasować tę energię. Trzeba by było tutaj gdzieś po prostu wprowadzić równowagę w tych energiach. Um, przekaz na tą chwilę jest taki, że to jest najwyższy czas ruszyć w nową drogę. Nowa droga, która rozpościera się przed wami. A może jest to droga wolności. Może jest to droga, nad którą się zastanawiałeś. Może właśnie te całe wszystkie doświadczenia twojego życia przyprowadziły cię do tego punktu po to, żebyś ruszył w nową drogę. Berkano mówi o Uziemieniu. Berkano mówi o um, jakby ruszeniu do przodu. Berkano mówi o rozpoczęciu nowego rozdziału w twoim życiu. Piękna, ciepła, cudowna energia. Energia szczęścia, energia miłości, energia powodzenia, energia, która e, jakby mm, daje szansę na to, by rozpocząć wszystko od nowa na wyższym poziomie. To jest właśnie ten wyższy poziom. Jakbyście wkroczali na wyższą, wyższy poziom, nową drogę, drogę, która jakby nie będzie na chwilę. To jest długotrwały proces, długotrwała możliwość. W Berkano są to rzeczy, które zaczynamy teraz, ale jednak jest to nawet i na wiele lat, więc ewidentnie nowe możliwości przed wami i warto by było z nich skorzystać, ale po to, żeby tak się stało, musicie wejść po prostu na kolejny level, tak? Czyli skupić się na pracy duchowej, tak? Um, może pooczyszczać siebie, może e, przyjrzeć się sobie, sprawić e, i sprawdzić, jakie mam ograniczenia, dlaczego nie czuję się wolnym, co ogranicza moją wolność, tak? Co ogranicza moją wolność na tyle, że nie potrafię ruszyć dalej, co tutaj się dzieje. A więc myślę sobie, że piękne przesłanie dla was, dwójeczki, na tą chwilę. Dziękuję wam, kochane dwójeczki. I zobaczymy trójeczki. Clock of Wisdom. Kuthumi. Nie mam pojęcia, ale ma klucz Ankh na szyi. Um, jest wam tutaj powiedziane, że ty, ty już znasz tą odpowiedź. E, ona już jest w twoim wnętrzu, tak? Zaufaj temu, co już wiesz. E, I macie tutaj obfitość. Jeżeli w twoją intencją w sercu jest, um, jest być życzliwym dla ludzkości, tak? Być po prostu dla ludzkości, e, drzwi obfitości są naturalnie dla was otwarte. I zobaczymy sobie, kto tutaj... Boże, Freja, wybaczcie, no wpadła w tunel i po prostu dziecko ma najlepszą zabawę na świecie. O, cz, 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 cz. Już patrzymy. Kim jesteś, bo nie znam.
Um, jest to um, wzniesiony mistrz, który także pokazywany jest jako um, Hindus, hinduski mężczyzna, um, jakby w tej formie ubrany ze złotą aurą. Jego nauki były e, przedstawione światu poprzez Madame Blavatsky w dziewiętnastym wieku. A jest bardzo wiele różnego rodzaju teorii, e, co do, e, jakby jeżeli chodzi o jego mm, osobowość, tak? O jego identity. Mm. E, czyli jakby jego tożsamość. Wielu wierzy, um, że on był jakby wędrującym człowiekiem, znanym jako Rishi w Indiach, który um, jakby zadedykował swoje życie do tego, żeby kroczyć drogą ducha i jakby niewiele ze sobą miał, tak? Czyli on po prostu miał tylko niewiele, niewiele rzeczy ze sobą nosił. E, inni wierzą, że był to bardzo dobrze wykształcony Sikh, um, duchowy przywódca, e, któremu nadano ten pseudonim po to, żeby właśnie zachować w ukryciu, um, chronić jego, um, jego tutaj tożsamość. Wow. Um, um, ale wszyscy wie, jakby we wszystkich tych wciele, wierzeniach pokrywa się to, że żył jakby w bardzo wysokim duchowym stanie. Jego duchowe praktyki pozwoliły mu na pozbycie się właściwie wszelkich materialnych rzeczy. I teraz on pomaga wojownikom światła jakby wchodzić na ten poziom, gdzie możecie sami połączyć się z Bogiem. Um, dodatkowa wiadomość dla Was jest taka. Posiedliście już wiedzę, um, zapamiętaliście już mądrości, które do Was przyszły. Jesteś teraz w miejscu, w którym um, posiadasz już tą wiedzę i um, I tak samo jak e, Kutmi, jesteś na ścieżce e, odkrywania, próbujesz znaleźć odpowiedzi poprzez studiowanie, poprzez e, pytanie innych, poprzez znaki, e, ale mm, najwyższy czas, żebyś rozpoznał prawdę i to, co już wiesz w swojej duszy. Twoja dusza e, jest ukierunkowana na właściwą drogę i um, teraz ty jesteś nawoływany do tego, żebyś poszedł z nią właśnie w tą drogę. Teraz mgła się rozjaśnia i światło e, pokazuje się i oświetla ciebie. Twoja dusza mówi tak, jest to teraz twój czas podążania do swojego wnętrza. Um, idź za tym, zaufaj swojej wewnętrznej wiedzy. Jest tutaj pokazane go, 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 czyli idź, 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 działaj, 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 ruszaj. Hmm. Jeżeli szukacie jakichkolwiek odpowiedzi, jeżeli zadajecie sobie pytania, to mam wrażenie, że trzeba by było po prostu gdzieś skupić się na tym, e, co macie już w sobie, że e, już nie musicie szukać, już nie musicie gdzieś um, budować, poznawać kolejnych, um, kolejnej wiedzy, kolejnych um, jakby poszerzać swojej wiedzy, że nie musicie tutaj robić kolejnych studiów, tak, czy, e, czy gdzieś tutaj doświadczać kolejnych wyzwań, bo to, czego mieliście się nauczyć, jakby ich, mam wrażenie, na tą chwilę się nauczyliście, a teraz trzeba jeszcze po prostu tylko uszeregować tą wiedzę i czerpać tych wiadomości, które macie w sobie. Ale zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze runy nam podpowiedzą. Co dla was? Fehu. Zobaczcie, abundancji, czyli mamy obfitość i fehu. Czyli jeżeli tutaj chodzi o sprawy finansowe, o matko, na coś się przełączyło. Ten YouTube akurat gdzieś jakby jakieś indyjskie mantry się włączyły gdzieś u was. Ciekawe. Może faktycznie warto się dowiedzieć czegoś więcej o tym człowieku. Ja gdzieś chyba poszperam, bo o nim nie słyszałam, jestem sama ciekawa. Natomiast jeżeli zadajecie sobie pytania dotyczące waszej sfery finansowej, to tak jak wam jest tutaj powiedziane, wy doskonale wiecie, co macie zrobić. Wy doskonale wiecie, co macie zrobić. I jest tutaj szansa na to. Tutaj jest um, Zacznij wszystko od nowa, zacznij układać wszystko tak, jak ty chcesz. Wykorzystaj ten potencjał, który masz w sobie, wykorzystaj te dary, które masz w sobie. Zobaczcie, Fehu, często mówię, że to jest potencjał wszystkich run. Wy macie wiele możliwości, wy macie wiele tutaj do zdobycia. Wy możecie czerpać pełnymi garściami, ale to jest właśnie ta iskra. I to od was zależy, czy ta iskra stanie się wielkim płomieniem, czy ta iskra zacznie przeradzać się w coś więcej, czy ta iskra zacznie tutaj um, jakby rozszerzać się, tak? Nic nie stoi na drodze do waszego szczęścia, nic nie stoi na drodze do waszej obfitości, tylko po prostu trzeba od siebie coś dać, tak? To jest wasz wewnętrzny dar, wasza wewnętrzna iskra i to z tej iskry może właśnie popłynąć ta obfitość we wszystkich dziedzinach waszego życia, czego ja wam, kochani, z całego serca życzę. Trzymajcie się. Pa!